Ja często mówię o tym i wskazuję na to, że w istocie tak naprawdę jesteśmy jednym. Natomiast kiedy wierzymy w swój zinterpretowany pojedynczą percepcją i pojedynczym umysłem świat, to wtedy zaczynamy czuć dualizm, czyli za-, zaczynamy czuć jakby oddzielenie od całości egzystencji. Natomiast jeśli się przyjrzymy, jeśli będziemy mieli chwilę czasu, żeby się na moment zatrzymać i sprawdzić, jak to jest nie według różnych teorii, czy naukowych nawet, czy psychologicznych, czy religijnych, ale jeśli będziemy mieli możliwość sprawdzić, jak to jest w naszym bezpośrednim doświadczeniu i poświęcimy temu trochę uwagi, trochę wnikliwości i czasu, to może się okazać, że w istocie każdy z Was będzie w stanie potwierdzić, że tak naprawdę oddzielenie i ten nasz wyimaginowany świat jest po prostu iluzją, która nam się śni. Co więcej, ona nie tylko nam się śni w taki sposób, że, że ją widzimy, ale my to, co myślimy, traktujemy jako fakt bardzo często i traktujemy jako prawdę. Natomiast traktowanie myśli jako prawdę prowadzi nas do cierpienia. I dlatego prawdopodobnie się tutaj spotkaliśmy, dlatego ludzkość od zarania wieków w jakiś sposób szuka wyjścia z tego cierpienia, wyjścia z iluzji i wyjścia z umysłu. I robi ona to na różne sposoby, między innymi poprzez medytację. Natomiast tutaj, na tym spotkaniu, my nie medytujemy w taki stricte tradycyjny sposób. Czyli w tradycyjny sposób medytacja często polega na tym, że sobie siadamy w takiej pozycji medytacyjnej, obserwujemy na przykład oddech, próbujemy wyciszać myśli i dostać się do jakiegoś spokoju. Więc to jest taka tradycyjna medytacja. Natomiast tutaj, w tym podejściu niedualnym, my w jakimś sensie na plan drugi przenosimy to, co nam się myśli, przenosimy myślenie i nasze wyobrażenia, czyli wszystko, w co wierzymy, bierzemy na plan drugi i patrzymy, jak jest bezpośrednio teraz w naszym doświadczeniu. Więc ja Was dzisiaj zaproszę do takiej medytacji w tej pierwszej części spotkania, a w drugiej części, jak będziecie mieli pytania dotyczące tego, co się tutaj działo, czy, czy będziecie mieli w ogóle ochotę o coś zapytać, no to do tego przejdziemy. Dobra? No.
Więc tak jak powiedziałam jeszcze raz, na pewno każdy z was będzie próbował w jakiś sposób zinterpretować to, co ja będę mówiła. Po pierwsze, odnieść to do swojego doświadczenia i po drugie, automatycznie wasze umysły będą w jakiś sposób odnosić się do tego, co tutaj jest słyszane. Natomiast to się dzieje na powierzchni. Od razu to mówię na samym początku. Te wasze interpretacje i również to, co będziecie słyszeli ode mnie, to się wszystko dzieje na powierzchni. Innymi słowy, będziecie słyszeć swoje interpretacje, będziecie widzieć swoje interpretacje. I to jest ten taki poziom rozumienia umysłowy. I tutaj możecie na przykład ze mną się zgodzić, możecie ze mną się nie zgodzić, możecie stwierdzić, że chcecie tego słuchać, możecie poczuć, że nie chcecie tego słuchać. To jest ten poziom mentalny. Natomiast tym poziomem mentalnym my nie zrozumiemy tego niedualnego przekazu. Od razu mówię na samym wstępie. To nie tym mentalnym poziomem poczujecie, o co chodzi w niedualności, poczujecie, o co, o co mi chodzi w ogóle, żeby wam przekazać. Nie na poziomie umysłu, nie na poziomie zgody i niezgody, bo na przykład dzisiaj możemy sobie powiedzieć teraz pięć dodać pięć to jest dziesięć, tak? Ale możemy również powiedzieć pięć dodać pięć to jest trzynaście. I na tym naszym rozumowym poziomie jedno jest dla nas prawdziwe, a drugie dla nas nie jest nieprawdziwe, tak? W oczywisty sposób, bo się tego nauczyliśmy. Natomiast ten poziom, o którym ja mówię, jest prostszy, chociaż na początku wydaje się być trudny. Ale w istocie jest prostszy i tam słychać zarówno pięć dodać pięć równa się dziesięć, ale słychać też pięć dodać pięć równa się trzynaście i wszystkie inne warianty. Więc w jakimś sensie, jak będziecie przy tej medytacji, to miejcie taki rodzaj jakby dystansu do samego siebie. Dystansu do tego, co wam się pomyśli, nawet dystansu tego, co poczujecie. Bo może tak być, że pewne słowa czy pewne zdania wywołają w was jakiś rodzaj, nie wiem, albo irytacji, albo takiego zaskoczenia, albo powiedzenia nie, to nie ma sensu. Ja bym chciała, abyście w tej medytacji, tak samo jak będziecie słyszeć słowa, które, na które ja będę wypowiadać i którymi będę prowadzić, w ten sam sposób jak będziecie to słyszeć, to spróbujcie identycznie słyszeć to, co się w was, w was dzieje w związku z tym, ok?
Czyli tak naprawdę wchodzimy w, taki, w taką przestrzeń bycia i w taką przestrzeń obserwacji, w której zarówno słyszycie mnie, słyszycie cały ten pokój, słyszycie wszystko, co się dzieje i z takim samym nastawieniem podchodzicie do swoich procesów myślowych i swojej prywatnej percepcji. Ok? Możemy się tak umówić? No dobra. No to na początek po prostu pozwólmy sobie przyjąć ten moment takim, jaki jest. Czyli pozwólmy sobie nie starać się i nie robić tego momentu, nie dodawać dodatkowego napięcia teraz. Jeśli jest wam prościej, mając oczy zamknięte, być w takim, w takiej przestrzeni otwartości, to zamknijcie. Jeśli jest wam prościej, mając oczy otwarte, to zostawcie otwarte. I w pierwszej kolejności po prostu ląduję z tych wszystkich mentalnych może niepokoi w tej chwili, jakiegoś um, czekania na coś. Niech te wszystkie rzeczy na moment po prostu opadną do ciała, do tego momentu też. Zauważ taką przestrzeń, w której niczego nie musisz. Daj sobie taką przestrzeń teraz. Taką przestrzeń obecności, w której nie wymagasz niczego od tego momentu. Nie żądasz niczego od tego momentu, więc on może swobodnie płynąć. I zobacz, czy to się udaje, czy, czy gdzieś jesteś w oporze, gdzieś jesteś w niezgodzie, albo może jesteś myślami w tej chwili gdzieś poza tym miejscem. Jeśli tak jest, to zauważ to, ale wracaj tutaj i zwróć uwagę na sam fakt w tej chwili bycia przytomnym. Że chcemy czy nie, chcemy czy nie, dosłownie. W tej chwili jesteśmy w jakiś sposób przytomni, obecni. Czyli na przykład nasze, nasza percepcja może to lubić bądź nie lubić, może tego chcieć bądź nie. Natomiast zauważ, zwróć uwagę, że i tak jesteś przytomny. I tak jesteś przytomny tych stanów, które przez ciebie przepływają.
W tych medytacjach bezpośrednich też nie chodzi o to, abyśmy dryfowali w jakiś stan w tej chwili, żebyśmy się przenosili w jakiś specjalny stan. Nie, niekoniecznie. Raczej pobudź sobie, w sobie obecność i przytomność, niż odpływaj. Zauważ, czy ta obecność, świadomość wkłada wysiłek. Ja nie pytam w tej chwili o ciało dokładnie, bo możesz się w tej chwili starać na przykład medytować, ale czy obecność, w której pojawia się ciało, wkłada wysiłek teraz? I jeszcze raz zapytaj siebie, czy jesteś świadom, czy masz dostęp do jakiegoś rodzaju przestrzeni obecności świadomej. I co słyszysz w swojej głowie teraz? Tak, mam dostęp. Na przykład. Nie, nie rozumiem tego. Nie, jestem zablokowany. Nie wiem. Jeśli usłyszałeś jakiekolwiek ze zdań, jeśli usłyszałeś jakąkolwiek odpowiedź w swojej przestrzeni, to znaczy, że ten dostęp musiałeś mieć, bo to usłyszałeś. I to nie tyczy się, świadomość nie tyczy się wyłącznie tego, że jesteśmy świadomi myślenia. Termin świadomość zawiera wszystko, co się w niej mieści. Więc zobacz, czy na przykład teraz jesteś świadom jakiegokolwiek odczucia. Czy masz jakieś odczucie fizyczne wręcz w ciele? Jeśli masz jakiekolwiek odczucie, to masz to odczucie dlatego, że jest świadomość tego odczucia, że jest świadomość, poprzez którą przepływa w tej chwili to odczucie. Albo w której w tej chwili manifestuje się, wyraża to odczucie.
Więc zauważ, że możesz tak jakby widzieć z daleka, z jakiejś przestrzeni swoje myśli, ale możesz również widzieć przejawiające się odczucie czy emocje. Więc w tej chwili moglibyśmy odbierać tę chwilę poprzez emocję konkretną, na przykład, jeśli jakąś teraz czujesz, zajrzyj w siebie, czy coś takiego jest. Czyli, czyli możesz skupić się na tej emocji i czuć ją mocno, ale możesz równolegle albo równocześnie zauważyć, że dzieje się ona dlatego, że jest jakiś rodzaj świadomości w nas, w której to się dzieje. I o ile myśli, które przed chwilą prawdopodobnie miałeś, pojawiają się na chwilę i znikają dosyć szybko, pojawiają się następne, o tyle z emocjami często jest tak, że one jakby trwają trochę dłużej. Zauważ, czy tak jest w twoim, w twoim przypadku. Ale co im tak naprawdę, tym odczuciom i emocjom daje życie? Czy te emocje, myśli, czy cokolwiek, co w tej chwili widzisz, odczuwasz, byłyby w ogóle możliwe, gdybyś nie miał w sobie równocześnie funkcji tego, że jesteś ich świadom? Innymi słowy, my w pewnym momencie naszego życia przeoczyliśmy albo przyjęliśmy po prostu za mało istotny fakt, że jest w nas stała przytomność, stała świadomość, dzięki której w ogóle mogą przejawiać się jakiekolwiek zjawiska. I jesteśmy skupieni na tym, jakie zjawiska w tej chwili się dzieją w naszym doświadczeniu. Czyli na przykład, jeśli w naszym życiu w danym momencie jest jakiś problem, coś, co nazywamy jakimś problemem, To próbujemy naprawić ten problem na przykład. Albo próbujemy zmienić obecny stan na inny stan, na lepszy stan. I bardzo dużą część życia temu poświęcamy. Czyli ten stan, w którym jestem w tej chwili, jest na tyle nieprzyjemny, albo chciałabym po prostu mieć inny i szukam nowego stanu. Więc tego nie chcę, dążę do nowego stanu. I później mam następny stan. Raz nam się to udaje lepiej, raz nam się to nie udaje w ogóle. Bo się okazuje, że żadnego z tych stanów nie jesteśmy w stanie zatrzymać. Nie wiem, czy znacie kogokolwiek, komu udało się jeden przyjemny albo nawet neutralny, pozytywny stan utrzymać na bardzo, bardzo długo. Znacie kogoś takiego? Nie. Wcześniej czy później, nawet jeśli mieliśmy dosyć fajnych kilka lat, no to w pewnym momencie przysz-, przyszły jednak jakieś trudności. Więc najczęściej wtedy znowu próbujemy ten stan zmienić szybko na inny. I tak funkcjonuje, można powiedzieć, ludzkość od bardzo, bardzo dawna. Natomiast my tutaj chcemy zobaczyć inną drogę do odnalezienia swobody. I nie polega ona tutaj, w tej chwili na tym, aby stan, w którym jestem, natychmiast, najlepiej jak najszybciej, zmienić w coś innego. Tym się zajmują różnego rodzaju pośrednie drogi, które też działają na jakiś czas. Na jakiś czas działają też. Więc nie próbujemy tutaj zmienić jednego stanu na drugi, ale próbujemy zobaczyć w drugą stronę, co takiego w nas te wszystkie stany ma. Przez co przepływają absolutnie wszystkie doświadczenia naszego życia. Przez co przepływa wzrastanie naszego ciała i wszystkie przemiany naszego ciała. Przez co przepływa absolutnie każde doświadczenie. I na poziomie intelektualnym, pewnie już to słyszeliście wielokrotnie, że mówi się, że jest to świadomość na przykład, albo pustka, albo Bóg, albo miłość. No, mnóstwo słów na ten temat pada. Więc na poziomie takim rozumowym możemy powiedzieć sobie, to jest właśnie to. Natomiast tego typu odpowiedź niewiele nam przyniesie. Dopóty, dopóki nie zjednoczysz się z tym czymś, Innymi słowy, nie zobaczysz, nie, nie zobaczysz od środka, że to jesteś ty w swojej istocie. Że te wszystkie stany muszą przetaczać się po prostu przez ciebie. I teraz tak, słowo ciebie tutaj jest bardzo kluczowe, ponieważ obiegowo w życiu za ciebie ludzie uznali, że ciebie to jest człowiek. Że to jest konkretny człowiek. Konkretny człowiek z krwi i kości. Natomiast nie wszyscy kupili taką odpowiedź, że ciebie to jest człowiek. Dlaczego? Dlatego, że przyglądali się doświadczeniu i zobaczyli, że ten człowiek jest w, nieustająco w procesie zmiany. Na, na, był taki moment, że go w ogóle nie było na świecie. Pojawił się jako, jako zarodek. Pojawił się w brzuchu matki, potem zaczął rosnąć, a później umarł, starzejąc się. Więc to ciało, ten człowiek było cały czas w procesie zmiany. I identycznie my wszyscy teraz możemy zobaczyć, że nasze ciało czy nasze stany są w, cały czas nieustająco w zmianie. Tutaj się dzieje cały czas życie, cały czas się dzieje zmiana. Więc można sobie spróbować zadać pytanie, ale co takiego widzi albo doświadcza, może widzi niekoniecznie, ale co takiego w nas doświadcza tych wszystkich zmian? Czy to ciało doświadcza ciała w tej chwili? Czy ja na przykład ciałem widzę swoje zmieniające się od lat ciało? Czy to możliwe, żeby to ciało widziało zmieniające się ciało? Można sobie zadać takie pytanie. No i wtedy często ludzie mówią, okej, no dobra, to nie ciało, to w takim razie moje ja. Moje ja tego doświadcza. I to jest bardzo ważny moment. To jest bardzo ważny moment. Okej, skoro obiegowo przyjęliśmy, że tego momentu, czy ten moment, czy wszystkie inne momenty doświadcza moje ja, to w takim razie chcę zobaczyć, jaką naturę ma to moje ja. Czym jest to moje ja? Jakie ma cechy? I nie na zasadzie tego, że ja wam powiem, wy stwierdzicie, może to prawda, może nie, nieważne, ale zajrzyjcie w tej chwili w swoje żywe doświadczenie, w tym momencie spróbujmy tam zajrzeć. Co takiego?
Co takiego doświadcza tego momentu, przez co ta chwila płynie? Jeśli mówimy, że to jest moje indywidualne ja, to możemy spróbować w tej chwili wszyscy spróbować znaleźć w środku to indywidualne ja, które rzeczywiście tego momentu doświadcza. Bo jeśli to jest prawda, to najprawdopodobniej to znajdziemy. Jeśli to jest prawda. Więc spróbujcie w swoim doświadczeniu w tej chwili znaleźć ten indywidualny byt, który doświadcza tej chwili. I zobaczcie, co się dzieje w środku, jakie przychodzą odpowiedzi, jakie przychodzą percepcje. Może przyjść między innymi taka, że czuję coś, że coś czuję i że to moje indywidualne ja czuję, bo mam w tej chwili jakieś odczucie, czy mam jakąś emocję w tej chwili. I przychodzi odpowiedź, że to w takim razie musi być to moje indywidualne ja, to moje prywatne, indywidualne usposobienie. Ale zauważ jedną rzecz, że to twoje odczucie, które w związku z tym, co przed chwilą powiedziałam, masz, jest odczuciem, które widzisz i które masz w tej chwili takie, ale czy godzinę temu miałaś identyczne? Albo dziesięć lat temu, czy miałaś identyczne? Albo czy miałaś identyczne, jak spałaś? I o co tutaj chodzi? To jest właśnie ten taki zwrot i przewrót, o którym mówię. Żeby zrozumieć, kim my w istocie jesteśmy, jaka jest nasza natura, kim jesteśmy u podstawy, musimy się na moment zdystansować do tego, co nam się czuje, co nam się myśli, co nam się wie. Bo pewne rzeczy przychodzą do nas w taki oczywisty sposób. Nie no, przecież wiadomo, że jestem ciałem. Nitya, co ty opowiadasz za głupoty? Ale takie obiegowe rzeczy przyjęliśmy za fakty, ale możemy zobaczyć, czy to są naprawdę fakty w naszym doświadczeniu. Bo może się okazać, że już nie. Jeśli ja byłabym tym swoim indywidualnym odczuciem, które w tej chwili mam, to wydaje mi się, że powinno ono ze mną długo przynajmniej trwać. A ja zauważyłam, nie wiem, czy wy też to potwierdzacie, że te nasze stany i te nasze odczucia po prostu są chwiejne jak chorągiewka. One są cały czas w ruchu i cały czas się zmieniają.
Więc czy ja jestem swoim wczorajszym odczuciem? Albo nawet tym z dzisiejszego poranka? Albo czy ja jestem tym, co myślę? Czy ja w ogóle wiem, co ja za chwilę pomyślę? Sprawdź, czy wiesz, co za chwilę pomyślisz. Czy wiesz? Prawdopodobnie nie wiesz. Do czego nas to może w tej chwili skłonić? Zobaczmy, że to doświadczenie jest w nieustającym płynięciu. Jak ja powiem wam, żebyście skierowali swoją percepcję w jakieś miejsce, swój, swój umysł w jakieś miejsce, najprawdopodobniej to zrobicie. Powiem, pójdź, popatrzcie w inne miejsce, popatrzycie na kolejne miejsce. No i niby nic takiego. Niby nic takiego. Ale czym jest to coś w nas, w istocie, dzięki czemu my te wszystkie stany możemy mieć?